Dzień dobry moi drodzy, witam was w Kameralnie. A po wydarzeniach ostatnich dni Ford wysłał mnie niejako na takie przymusowe wakacje. Nie chcę powiedzieć, że przymusowe dosłownie, bo wcale nie jestem tu za karę i bardzo chętnie z tego skorzystałem. No ale chciałem wam pokazać mój dom, w którym mieszkam od kilku ostatnich dni i jeszcze pomieszkam przez ten najbliższy weekend, w którym tutaj jesteśmy. Oto Ford Transit Custom Nugget. Zobaczcie, jak to tutaj wygląda. Jesteśmy tutaj w trójkę, tak, dlatego widzicie trzy Transity Customy w tym samym kolorze, a jest to kolor Orange Glow. Orange Glow, który wygląda naprawdę bardzo ładnie. W ogóle te samochody całkiem nieźle się prezentują, <laughs> muszę się to przyznać. E, naprawdę i tak samo dobrze się je użytkuje. W każdym razie za chwilę. I raz, dwa, trzy, trzy te same, dlatego że są tu ze mną inni, którzy również zostali wysłani przez Forda na wakacje. Także tak, tak to wygląda, moi drodzy. Ja oczywiście tutaj mam podpięcie, które musicie zrealizować, to znaczy podpiąć go pod gniazdo dwieście trzydzieści woltów, które udostępnia tutaj kemping. Także ten cały kabel, który ja poprowadziłem od gniazda w Transicie, jest tutaj. No i on prowadzi aż tu, do jednego z tych gniazdek. Akurat podłączyłem się do dziesiątki, ale zapraszam was do środka. Co prawda nie będzie to takie piękne i estetyczne, jakby być mogło, no bo mieszkamy tutaj, przepraszam was za bałagan i wiszące tutaj ubrania i ręczniki, nieważne. Wchodzimy. Mogę tutaj stanąć, jak widzicie. Na razie przynajmniej. Za chwilę wam coś pokażę. Ale tak to wygląda. To jest również rozkładane. Z tego można zrobić łóżko, więc może tutaj spać więcej niż dwie osoby, które zmieszczą się na tym łóżku, które zaraz wam pokażę. Tak wygląda przód samochodu, jego kabina pasażersko-kierownicza. Ładnie. Automat. Oczywiście jest to na bazie Transita z dwulitrowym silnikiem diesla o mocy stu siedemdziesięciu koni mechanicznych, więc odpycha się to całkiem nieźle. Ale przejdźmy tutaj do tyłu i mamy kuchnię. Kuchnia, w której też jest bałagan. No nic, ale zlew, woda działa. Tak, woda działa. Tutaj mam Operating Manual for Nugget. Samochód wykończyła firma Westfalia, także o jego użytkowość i trwałość bym się raczej nie martwił. No i jest tutaj kuchenka, na której są dwa palniki, oczywiście gazowe. Teraz nie będziemy tego odpalać. I tutaj jak się schylicie, nie wiem, czy będziecie cokolwiek widzieć, tam są włączniki do prądu. Można włączyć też zasilanie z akumulatora. Jeżeli samochód jest podłączony do gniazda dwustutrzydziestowoltowego, to to będzie napisane, to znaczy będzie się świecił tutaj symbol takiej wtyczki i wtedy ona ładuje akumulator, ale nie musicie się bać tego, że akumulator zostanie przeładowany. Nie ma tutaj tradycyjnego bagażnika, więc walizka z ubraniami leży tutaj i zobaczcie, bo tu jest łóżko.
A, czy ja to zrobię trzymając kamerę? Chyba nie. Przystawiłem tutaj taką drabinkę, po której wchodzi się na tę górną pryczę, kiedy już ją rozłożycie. No i proszę bardzo, wejdę tutaj. O. I tu jest łóżko. Tu macie odpinane okienka po jednej, po drugiej stronie. Tutaj też jest takie okienko. No. Do tego wszędzie jest masa schowków, naprawdę. Takie materiałowe też tu się znajdują, nawet po obu stronach. Ale wyjdźmy na chwilę, bo niby to już widzieliście, ale tego wam tak jawnie nie pokazałem. To jest to, ta markiza, która jest rozsuwana. Całkiem jak w jakiejś knajpie albo czymś podobnym, więc można sobie zrobić taki ganek, jak my tutaj właśnie. Przydatne, naprawdę bardzo przydatna rzecz. Należałoby go umyć, ale wiecie, postawiliśmy go tu po prostu, trzy sobie stoją, w trzech się mieszka. Stoją i ich stąd nie ruszamy. Mamy tutaj samochód, czyli Kugę cztery na cztery, która jest dostępna do jazd, no ale ja przynajmniej jeszcze z niej nie korzystałem.
The time to show my love and what it's all about. Fading up, fading down below the laser guns. I've got a heart, I've got a heart that has been traumatized. Don't wake me up, don't wake me up, my dreams can never lie. Don't leave me alone.
O! Moi drodzy, uciekamy stąd. Fuh. Nie, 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 dziękuję za tę hiszpańską muzykę. Dobra, samochód odpalił. Znaczy akumulatory się naładowały, a raczej nie rozładowały. Dobrze, ale skąd my w ogóle wyjeżdżamy? Muszę tutaj obrócić. Pan sobie zaparkował i trzy i właśnie je ładuje. No to tak trochę nie bardzo. Wyjeżdżamy, bo ja wam jeszcze nie mówiłem, wyjeżdżamy z Jastarni, a raczej spod Jastarni, bo jesteśmy jakieś kilkaset metrów przed znakiem Jastarnia. Wyjazd! Wyjazd z Jastarni. Akurat pogoda się zepsuła. To znaczy zaczęło padać w nocy. Uwaga, proszę pani, bo tu Transit Custom jedzie, a to wbrew pozorom nie jest aż tak mały samochód. O, szlabanik się podniósł, miło, dziękuję bardzo. Wszyscy tu wiedzą, że jestem ze strefy Forda. Bo Ford, jak widzieliście, całkiem fajną strefę <laughs> przygotował. W ostatni dzień nawet skorzystaliśmy z tej Kugi, która była dla nas dostępna. Ale jeżeli chodzi o wielkość tego samochodu, bo przed chwilą wspomniałem przy tym, jak mijałem tę panią, którą bałem się, że uderzę lusterkiem, no to to jest zwykły Transit Custom. No i w ogóle się od niego wymiarami nie różni, to znaczy jeżeli by nie ten bagażnik z tyłu rowerowy, nie ta markiza z napisem Westfalia, No i nie to, że widać tutaj, że to ma unoszony dach, to zupełnie niczym by się nie różniło od Transita Customa. To naprawdę taki kompaktowy van, którym i można by pojeździć nawet na co dzień. Czy wszystko mamy wzięte?
Na razie siedzę na laptopie, więc średnio.
No to trudno, ale ja jadę. No i jest to pierwszy tego typu turystyczny samochód od Forda. Debiut, zupełny debiut, który ma naturalnie pewnie konkurować z Kalifornią czy z Marco Polo. Natomiast ten samochód będzie kosztował troszkę ponad dwieście tysięcy w podstawowej wersji, nawet trochę poniżej, ale w takiej, jak tu widzicie, z dwieście dwadzieścia tysięcy złotych. A to znaczy, że ten Transit, którym jadę, ma dwulitrowy silnik EcoBlue o mocy stu siedemdziesięciu koni mechanicznych. Do tego bardzo przydatna tutaj sześciostopniowa automatyczna przekładnia. No i ponad czterysta niutonometrów maksymalnego momentu. I powiem Wam, że jak na te ponad trzy tony to przyspiesza zadziwiająco dobrze. Mam wrażenie, jakbym jechał samochodem no co najmniej o tonę lżejszym.
Don't wake me up, don't wake me up. My dreams can never.
Słuchajcie, to jest mój pierwszy raz na kempingu. Nie mam z tym większych doświadczeń. Poza tym, że czasem na przeróżnych motoshow i tego typu innych imprezach przechadzamy się po wnętrzach tego typu pojazdów, kamperach, przyczepach i tak dalej. Nie wiem, jak to się nazywa, jeżeli powiedziałem coś źle, to mnie poprawcie, na pewno coś powiem źle. W każdym razie wykończeniem tego kampera zajęła się znana marka Westfalia, więc widać, że Ford korzysta z doświadczenia wieloletniego i, i z ogromnych tradycji. Te przednie fotele, na których siedzę, te umieszczone tutaj w kabinie, są oczywiście obracane. Za mną znajduje się jeszcze do tego rozkładany stolik, więc po obróceniu tych przednich foteli, przy wykorzystaniu tej tylnej kanapy, zjeść tutaj wszelkie posiłki, może nawet pięć osób. Ta kanapa z tyłu, o której przed chwilą wspomniałem, może stać się też drugim łóżkiem dla kolejnych dwóch osób. Drugim mówię dlatego, że i za pierwsze uznaję to, które mam nad sobą. No i byłem bardzo zaskoczony, jak wygodnie się na tym śpi, naprawdę. Naprawdę tam było przyjemnie, komfortowo. Z tyłu oczywiście jest mini kuchnia, która ma zlew, lodówkę i dwa palniki gazowe. Do całego tego zestawu, który Wam opisałem, dołączone są dwa krzesełka takie polowe, no i do tego oczywiście stolik, który jest umieszczany w tylnej klapie. Jeden minus, niestety nie ma tutaj tradycyjnego bagażnika, więc walizkę trzymaliśmy w taki sposób, jaki Wam pokazywałem wcześniej. Nie wyobrażam sobie, gdzie mógłby się znajdować ten bagażnik, ale może są takie kampery, które go mają. Ten nie ma. Ale może zainteresować Was fakt, że są tu wszystkie inne przydatne rzeczy, przynajmniej dla mnie, czyli oświetlenie w różnych strefach, ogrzewanie postojowe i podłączenie do źródła wody z opcją zewnętrznego prysznica, nawet.
To wszystko, co Wam powiedziałem, wymieniłem, sprawia, że Nugget jest wystarczająco użyteczny, chociaż w tej wersji nie posiada toalety. Ale może ją mieć, ale dopiero w wersji Nugget Plus, z tego co pamiętam. Ale teraz jak opuszczam Hel, to znaczy Półwysep Helski i właśnie stąd wyjeżdżamy, kierujemy się na Warszawę. Mam nadzieję, że zdążymy. Jeszcze ten, dzisiaj ten samochód trzeba oddać. Chyba mamy czas do czternastej, jest dziesiąta, więc słabo to widzę. Raczej się to nie uda, no cóż, spóźnimy się, ale nieważne. Gdybym miał wykorzystać ten samochód, a mógłbym, bo naprawdę mi się podoba, to do tego, żeby podróżować między hotelem a hotelem. Nie dlatego, że jestem aż tak bardzo wygodny, tylko właśnie przy użyciu tych wszystkich opcji, które umożliwia. To znaczy na przykład przenocowania gdzieś na trasie. I to jest świetny samochód do tego, żeby właśnie zatrzymać się gdzieś, jeżeli nie dojechaliście, spędzić w nim noc, rano zjeść śniadanie i wyruszyć w dalszą podróż. Natomiast czas wracać do rzeczywistości, do mojego A trzydzieści pięć, które nadal czeka na mnie w garażu i jeszcze jest przecież zgłodniałe jazdy. A ja się z Wami żegnam w takim razie. Do zobaczenia, moi drodzy, już w przyszłym tygodniu. Cześć, pa!